Biedronka codziennie, niskie ceny, koniczyna zielony liść wielkość sałaty uwaga potrafi zjadać głowy pochodzi z plantacji w Czernobylu pachnie miętą 299 zł za sztukę. Oddział ogórków zmasowany oddział ogórków pachną kapustą mają zgniło zielony kolor po użyciu trzeba schować do lodówki, żeby je znów uaktywnić wrzucić do garnka. 2999 zł za kilogram. Odtwarzacz MP0,5, pojemność pół bita kolor czarny 5 przycisków, w które trzeba walić młotkiem zawiera jeden kolor waga 4,5 tony zestaw zawiera tylko obudowę. 123 456 789 zł za sztukę. Woda ściekowa Żywiec Zdrój. Bardzo ładne opakowanie. Zasłania kolor ścieków. Zawiera konserwanty zapachowe. Żeby polepszyć smak dodali odchody w twardości i płynie. 1 grosz za kilogram. Wózek sklepowy. Kolor kremowo-pomarańczowy. Z tektury. Nie wrzucać zakupów. Ładny łańcuszek. Promocja. Można go ukraść. Biedronka codziennie. Niskie ceny.